Wzrosną ceny egzaminów na prawo jazdy. Były dyrektor z NASA odwiedził radomskich uczniów. Druhowie z Wierzbicy i Sienna ze wsparciem finansowym. Dzień dobry, Weronika Sadowska, zapraszam na informacje. Od 1 stycznia przyszłego roku wzrośnie wysokość opłat za przeprowadzenie egzaminu na prawo jazdy. Więcej zapłacimy zarówno za część teoretyczną, jak i praktyczną.
Decyzję w sprawie podwyższenia stawek opłat podjęli radni Sejmiku Województwa Mazowieckiego podczas ostatniej sesji. Zmiany cen wejdą w życie od 1 stycznia 2025 roku.
Ceny egzaminów wzrosną o 11%. Tyle wynika ze wskaźnika inflacji i to pozwoli tak naprawdę nam dalej sprawnie operować w zakresie przygotowanych pojazdów, nowych inwestycji, bo też przed nami zakupy i też będziemy mogli spełnić, jak to się mówi, oczekiwania płacowe, bo jak wiemy, od pewnego czasu płaca minimalna poszła w górę i z tym wiążą się inne koszty, a poza tym tak naprawdę dzisiaj wszystko drożeje.
Za część teoretyczną do tej pory płaci się 50 zł. Po zmianie cen będzie to 55 zł. W przypadku części praktycznej egzamin na kategorię AM, A1, A2, A, B1, B, C1, D1 lub T albo kierowania tramwajem kosztuje 200 zł. Od 1 stycznia wzrośnie do 222 zł, a w przypadku kategorii B z kodem 96, B plus E, C1 plus E, C, C plus E, D, D plus E lub D1 plus E kursant teraz zapłaci 250 zł, a od nowego roku kwota wzrośnie do 278 zł. Dzięki pozyskanym w ten sposób środkom wojewódzkie ośrodki ruchu drogowego będą miały pieniądze na dostosowanie obiektów do przepisów, które niedługo wejdą w życie.
Do tej pory egzaminowaliśmy samochodami ciężarowymi z przyczepami. Od 1 stycznia 2026 roku musimy się przygotować do tego, żeby mieć samochody, czyli ciągniki siodłowe z naczepami. Prawdopodobnie, choć mówi się o tym, że możliwe, że ta zmiana wejdzie jeszcze z końcem tego roku. Więc to są rzeczy, do których musimy się przygotować, na które musimy być gotowi, a to się też wiąże z modernizacją naszych placów egzaminacyjnych, a do tej pory, no niestety przy tych cenach, które obowiązywały u nas, nie byliśmy w stanie tego przygotować i zrobić.
W przypadku radomskiego WORD-u w skali roku odbywa się tam od 40 do 50 tysięcy egzaminów, zarówno praktycznych, jak i teoretycznych.
160 uczniów z radomskich szkół podstawowych wzięło udział w spotkaniu z Aleksandrem Nawrockim, byłym dyrektorem w NASA. Wydarzeniu towarzyszyły warsztaty z robotyki.
Spotkanie z Aleksandrem Nowackim, który jako jedyny Polak zajmował tak wysokie stanowisko w NASA, odbyło się w kamienicy Deskurów. Zgromadziło tłumy.
Całe spotkanie miało na celu propagowanie wśród uczniów szkół podstawowych właśnie nauk ścisłych, pokazanie im, jak zostać astronautą, bo to było pytanie, które padło chyba nawet kilka razy. Dzieci były niesamowicie zafascynowane, mieliśmy tutaj ponad 160 uczniów szkół podstawowych.
Dziwne pytania miałem, o kosmitach również. <laughs> Także to były różne pytania na temat czarnych dziur, jak się żyje na orbicie i takie różne rzeczy. Także no wiadomo, dzieci chcą dużo wiedzieć właśnie, jak to wygląda.
Po wykładzie przyszedł czas na praktykę. Uczestnicy w dwóch salach mogli skorzystać z warsztatów robotyki.
Roboty zawierają w sobie wiele systemów. Uczymy się mechaniki, uczymy się elektroniki, elektryki, programowania i oczywiście te roboty muszą coś wykonać, także również uczymy się strategii, co te roboty mają zrobić. I to jest więcej niż na przykład się nauczymy w szkole.
W spotkaniu wzięło udział 160 uczniów z radomskich szkół podstawowych.
14 jednostek OSP z terenu gminy Wierzbica i Sienno otrzymało dofinansowanie na zakup nowego sprzętu. Pieniądze przekazał samorząd województwa mazowieckiego. W sumie samorząd województwa przeznaczył na ten cel 60 tysięcy złotych. 40 tysięcy złotych trafi do jednostek OSP z gminy Sienno, a 20 tysięcy złotych do OSP w gminie Wierzbica.
Konsekwentnie od wielu, wielu lat wspieramy Ochotnicze Straże Pożarne. Chyba najbardziej w tym momencie, kiedy mamy do czynienia z powodzią też na południu Polski, to jest widoczne, że trzeba dbać o bezpieczeństwo, trzeba dbać o doposażenie strażaków, bo nie wiadomo, w którym momencie tak naprawdę ich reakcja, ich działanie będzie potrzebne.
Wsparcie zostanie przeznaczone na zakup sprzętu. W przypadku każdej jednostki potrzeby są inne.
Druhowie będą mogli zakupić m.in. hełmy, buty i ubrania specjalistyczne. Środki ochrony indywidualnej znacznie poprawią komfort i bezpieczeństwo pracy naszych druhów. Nasi druhowie służą pomocą zarówno mieszkańcom, jak i osobom potrzebującym.
Inwestycja w straże pożarne to inwestycja w bezpieczeństwo mieszkańców, to jest polepszenie właśnie kwestii niesienia pomocy, ale i zarówno wyposażenia tych jednostek. Pieniążki, które w tym momencie zostały pozyskane z samorządu województwa mazowieckiego, przeznaczamy na zakup sprzętu technicznego, czyli piły motorowe do cięcia powalonych drzew, sprzęt techniczny w postaci latarek, w postaci aparatów oddechowych, ale i również osobiste wyposażenie strażaka.
W tym roku na dofinansowanie Ochotniczych Straży Pożarnych samorząd województwa mazowieckiego przekazał prawie 19 milionów złotych. Wsparcie trafiło do 254 gmin.
Starostwo Powiatowe w Radomiu pozyskało środki finansowe na remont dwóch zabytkowych kościołów na terenie powiatu. Mowa tutaj o parafiach w Iłży i Pionkach. Łącznie będzie to blisko 5 milionów złotych.
Remont będzie prowadzony w parafii pod wezwaniem Świętej Barbary w Pionkach oraz w parafii pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Iłży. Umowy między nimi a radomskim starostwem już zostały podpisane.
Środki pozyskane z zewnątrz to środki, ja sobie zawsze tak to tłumaczę, liczone razy dwa, bo nie sztuka jest zaciągnąć kredyt, zainwestować, sztuka jest pozyskać środki zewnętrzne, dołożyć do tego, co prawda tylko 2%, ale daj Boże każdemu, aby mógł tylko taki wkład własny zabezpieczać i zrealizować inwestycje na w sumie prawie 5 milionów złotych.
Kościół Świętej Barbary w Pionkach został wybudowany w latach 1922-29 według projektu znanego architekta Stefana Schillera. W ostatnich latach budynek i jego elementy były w złym stanie technicznym. Prace, które będą tam prowadzone, będą kosztowały około 3 700 000 złotych.
Dzisiaj stajemy w epokowym momencie. Jeszcze widzą Państwo podniszczony kościół z ubytkami w elewacji, z ubytkami w schodach, z troszkę zniszczonymi drzwiami. Wszystko to po czasie zobaczymy w zupełnie innej odsłonie. Także zaprosimy za rok. Pytania padały, kiedy zaczniemy. Myślę, że w ciągu najbliższego miesiąca już zaczniemy pracę, natomiast zakończenie przewidujemy na listopad przyszłego roku.
Prace będą też prowadzone w kościele pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Iłży. Prace mają kosztować łącznie blisko 1 000 000 złotych.
Będziemy mogli w ten sposób dokończyć malowania prezbiterium. To malowanie składa się z dwóch etapów. Pierwszy etap to było sklepienie, jest już skończone. I teraz przystępujemy do drugiego etapu malowania ścian prezbiterium. Prezbiterium jest dosyć rozległe, duża powierzchnia, więc sporo pieniędzy na to potrzeba.
Warto dodać, że trwa jeszcze procedura przetargowa na trzecie zadanie konserwatorskie w kościele w Suchej w gminie Pionki.
To już wszystko w dzisiejszym wydaniu informacji. Zapraszam teraz na sport i prognozę pogody. Do zobaczenia!